Zawsze myślała, że jej życie nie zasługuje na nic więcej niż samotne noce za ladą. Ale kiedy on wszedł, obcy z ciepłym uśmiechem i historią, której nie znał nawet on sam, wszystko zaczęło się zmieniać. Nie dla pieniędzy. Nie dla bajki. Dla prawdy, która bolała i leczyła. Zostań do końca. To nie jest historia o miłości od pierwszego wejrzenia. To historia o tym, co się dzieje, gdy dwoje ludzi zaczyna słuchać ciszy między słowami. Gdyby weszli, tylko minutę później, nigdy by się nie spotkali. Ale los, cichy i uparty, miał własny plan. Zuzanna spojrzała na zegar nad drzwiami. Była dokładnie druga trzydzieści nad ranem, środa, taka jak każda inna. Druga noc z rzędu bez klientów. Nocne zmiany były monotonne, szeleszczące. Światła fluorescencyjne, cichy dźwięk lodówki i niekończące się układanie półek, które nikogo nie obchodziły. Miała dwadzieścia osiem lat i coraz bardziej odnosiła wrażenie,
Że jej życie utknęło w trybie cichym. Czarna kawa z termosu już dawno wystygła, a przez cienką szybę sklepu widać było tylko pustkę ulicy Miodowej. Cracovia spała. Tylko ona czuwała. I wtedy zadzwonił dzwonek nad drzwiami. Był wysoki.
Miał na sobie płaszcz, który zdradzał pochodzenie spoza Polski, a jego włosy, niedbale ułożone, nadawały mu wygląd kogoś, kto nie próbuje robić wrażenia, a i tak robi. Wszedł powoli, jakby nie wiedział, czego szuka. Rozejrzał się i zatrzymał wzrok na niej. Uśmiechnął się. Dobry wieczór, powiedział z lekkim akcentem. Czy mówię dobrze po polsku? Zuzanna uniosła brwi, zaskoczona. Całkiem nieźle, odparła. Pomóc w czymś? Woda i... Rozejrzał się jeszcze raz. Może coś lokalnego? Coś, co pani by poleciła? Nie było w tym nic flirtującego. Jego ton był ciepły, uprzejmy, ale jego spojrzenie to było coś innego. Jakby naprawdę chciał ją usłyszeć. Sięgnęła po butelkę wody i paczkę pierników z Nowego Sącza. Tego nie znajdzie pan we Włoszech, powiedziała, podając mu produkty. Dopiero wtedy zauważyła, jego dłonie drżały lekko, jakby od zimna lub nerwów? Dziękuję. Włochy? Więc słyszała pani akcent. Uśmiechnął się. Jestem Luka. Turysta. No, trochę więcej niż turysta, ale w sumie to długa historia. Zuzanna skinęła głową, uśmiechając się lekko. Nie pytała więcej. Czasami lepiej nie znać historii ludzi, którzy przychodzą i odchodzą.
Ale on nie odszedł od razu. Zamiast tego usiadł przy stoliku w kącie sklepu, gdzie czasem studenci jadali zapiekanki. Zuzanna wróciła do układania jogurtów w lodówce, ale czuła jego obecność. Jakby coś przesunęło się w powietrzu. Inny rodzaj ciszy. Nie pustka, ale obecność. Po piętnastu minutach podszedł z powrotem. Przepraszam, to głupie pytanie. Ale czy zna pani jakąś księgarnię otwartą rano? Szukam czegoś po polsku. Uczę się. Próbuję zrozumieć wasz kraj, ludzi. Zaskoczyło ją to pytanie. Nie turyści pytali o księgarnię o trzeciej nad ranem. Jest jedna na Grodzkiej. Otwierają o ósmej. Ale dlaczego polski? Luka spuścił wzrok. Milczał chwilę. Moja mama była Polką. Odeszła, kiedy byłem dzieckiem. Nigdy nie nauczyłem się języka. A teraz próbuję coś odzyskać. Nie wiem, czy się da. Zuzanna poczuła coś ściskającego w gardle. Ile razy ludzie przychodzili tu i mówili, poproszę papierosy, nie zostawiając nic. A on przyszedł i zostawił ciszę, która mówiła wszystko. To nie jest głupie. To piękne, odpowiedziała cicho. Zegar pokazywał trzecią piętnaście, gdy wyszedł. Ale zanim zamknął drzwi, spojrzał na nią jeszcze raz. Czy mogę jutro znów przyjść? Nie odpowiedziała od razu. Potem tylko skinęła głową. Gdy drzwi zamknęły się za nim, serce Zuzanny biło inaczej. Nie szybciej, głębiej, zwykła noc. Ale już nic nie było zwykłe. Zanim przejdziemy do następnego rozdziału, zasubskrybuj, jeśli chcesz poznać dalszy ciąg tej historii. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Jesteśmy ciekawi, skąd jesteście. Tej nocy śnieg spadał niemal bezszelestnie, miękko przykrywając krawężniki, dachy zaparkowanych samochodów i znaki drogowe jak cichy szept zimy. Ulica Miodowa była jeszcze bardziej pusta niż zwykle, a mimo to Zuzanna czuła napięcie, którego nie potrafiła nazwać. Niby wszystko było tak jak zawsze, ta sama herbata z automatu, te same kody kreskowe, które znała na pamięć, ale serce biło trochę za szybko. Zastanawiała się, czy naprawdę przyjdzie. Może powiedział to tylko z grzeczności. Może był jednym z tych, którzy mówią, że wrócą, ale nie wracają. W końcu był turystą. Miał milion możliwości. Po co miałby wracać do sklepu spożywczego o trzeciej nad ranem, gdzie kobieta za ladą miała cienie pod oczami i życie, które zbyt często milczało? Była druga piętnaście, kiedy zadzwonił dzwonek. Wszedł z mokrym szalikiem wokół szyi i śladami śniegu na butach. Uśmiechnął się, jakby czekał na ten moment cały dzień.
A morze, jakby tylko to miejsce miało w nim sens. Dobry wieczór, powiedział, jakby to był rytuał. Wróciłeś, odpowiedziała, zanim zdążyła się powstrzymać. Brzmiało to bardziej osobisto niż chciała, ale on tylko się roześmiał. Obiecałem, prawda? Nie zapytał o wodę ani pierniki. Zamiast tego wyjął z kieszeni cienką książkę w miękkiej okładce. Zuzanna rozpoznała ją natychmiast. Tomik poezji Szymborskiej przetłumaczony na włoski i polski. Kupiłem rano, powiedział. Próbowałem czytać po polsku, ale niektóre słowa są jak zamknięte drzwi. Zuzanna wzięła książkę do rąk i otworzyła ją na... Chybił trafił. Nic dwa razy się nie zdarza. Przeczytała. To o tym, że wszystko jest jednorazowe. Każdy moment, każdy człowiek. Ich spojrzenia spotkały się na dłużej. Znowu ta cisza. Ale tym razem nie była niezręczna. Była jak wspólny język, który dopiero odkrywali. A ty? Zapytał Luka. Co robisz, kiedy nie pracujesz tu w nocy? Zuzanna zawahała się. Nikt o to nie pytał. Od lat. Czytam, trochę piszę. I chodzę. Dużo chodzę. Samotnie? Najczęściej. Lubisz być sama? Nauczyłam się. Znowu spojrzał na nią tak, jakby próbował zajrzeć pod skórę. Jej słów. A czego się boisz? Zuzanna zamrugała. Nie spodziewała się tego pytania. Zwykle rozmowy z nieznajomymi kończyły się na dziękuję i do widzenia. Ale ten mężczyzna nie był zwykły. Boję się, że nic się nie zmieni. Że wszystko zostanie tak, jak jest. Że zawsze będę tylko tą dziewczyną od nocnej zmiany. Luka nie odpowiedział od razu. Usiadł jak poprzednio przy małym stoliku. Wyjął telefon, ale go nie odblokował. Po prostu go trzymał. Ja boję się czegoś innego, powiedział cicho. Że wszystko się zmieni, zanim zdążę zrozumieć, co jest naprawdę ważne. Spojrzała na niego. Milczeli długą chwilę. Tego wieczoru nie było klientów, żadnych. Żadnego starszego pana po piwo, żadnej studentki po czekoladę. Jakby cały świat się zatrzymał, by dać im przestrzeń. Była trzecia dwadzieścia pięć, gdy Luka wstał. Jutro wyjeżdżam do Zakopanego. Tylko na trzy dni. Ale wrócę. Zuzanna skinęła głową, udając spokój. Ale w środku coś ją ścisnęło. Tylko jeśli naprawdę chcesz. Chcę, powiedział, patrząc jej prosto w oczy. I nie wracam tylko po pierniki. I wyszedł. A za nim zapach mroźnego powietrza i echo czegoś, co dopiero się zaczynało. Tej nocy Zuzanna nie czytała. Nie układała towaru. Siedziała przy oknie i patrzyła na śnieg. I po raz pierwszy od bardzo dawna nie czuła się sama.
W sklepie było cicho, zbyt cicho, jakby coś zostało zabrane, a powietrze nie potrafiło się poukładać bez tej obecności. Minęły trzy noce. Każda z nich identyczna pod względem godzin, ale niepodobna pod względem odczucia. Zuzanna liczyła czas nie w minutach, a w braku. Braku jego głosu, jego spojrzenia, braku nieoczekiwanych pytań, które przebijały się przez ciszę jak promień słońca przez zasłonięte okno. Wiedziała, że mówił prawdę. Wierzyła mu, ale coś w niej, to samo, co nauczyło ją wątpić we wszystko, co wydawało się zbyt dobre, szeptało, że może to było tylko chwilowe. Jak każdy inny klient, tylko trochę bardziej grzeczny, tylko trochę bardziej ludzki. Czwartej nocy śnieg przestał padać. Ulica była czarna od roztopionego lodu, a niebo miało ten kolor między granatem a smutkiem. O drugiej czterdzieści pięć nad ranem zadzwonił dzwonek nad drzwiami. Zuzanna odwróciła się zbyt szybko. Serce zabiło mocniej. Ale to był kurier. Młody chłopak z paczką dla sąsiedniego kiosku. Uśmiechnął się, zostawił papier i wyszedł. I znowu została sama z ciszą. Trzy dni później, dokładnie o trzeciej nad ranem, w niedzielę, zadzwonił ten sam dzwonek. Ale nie był to zwykły dźwięk. Tym razem był jak sygnał powrotu. Luka stał w drzwiach. Tym razem bez płaszcza, w grubym swetrze i z plecakiem na jednym ramieniu. Włosy miał rozczochrane, nos lekko czerwony od zimna, a oczy zmęczone, ale ciepłe. Obiecałem, powiedział. Zuzanna poczuła, że uśmiecha się, zanim zdąży pomyśleć. Uśmiech nie był kontrolowany. Był czysty. Jak było w Zakopanem. Zimno i pięknie. Ale nie mogłem się doczekać powrotu. Po chwili dodał. Nie tylko do miasta. Zamilkli. Nie było potrzeby spieszyć się ze słowami. Siedli razem przy stoliku w rogu. Luka wyjął z plecaka termos. Nauczyłem się robić grzane wino. W Zakopanem wszyscy to piją. Spróbujesz? Spojrzała na niego z lekkim zaskoczeniem. W sklepie. To nie jest sklep. To jest twoje miejsce. A ja jestem gościem. Nalali sobie po trochę do plastikowych kubków. Pachniało goździkami, pomarańczą i cynamonem. Zimowa ulga. Zuzanna, zaczął nagle. Czy kiedykolwiek chciałaś po prostu gdzieś zniknąć? Nie na zawsze. Na kilka dni. Zobaczyć świat, który istnieje poza tymi ulicami? Nie odpowiedziała od razu. Spojrzała w okno, na puste miasto. Ulicę znała jak własną dłoń.
Ale ostatnio coraz częściej myślała, że zna je zbyt dobrze. Czasem, szepnęła. Ale nie miałam z kim. A jeśli miałabyś? Zamilkła. Spojrzała na niego, a on nie śmiał się. Nie patrzył z góry. Patrzył tak, jakby naprawdę pytał. Dlaczego ja? Zapytała. Masz wszystko. Pieniądze, czas, możliwości. Dlaczego dziewczyna z nocnej zmiany? Bo jesteś prawdziwa. I nie udajesz, że nie jesteś zraniona. A ja mam wszystko, ale nie mam nikogo, kto patrzy tak jak ty. Jakby życie coś kosztowało. Bo kosztuje, prawda? To był ten moment. Ten, którego nie zaplanujesz, nie wymyślisz, nie przewidzisz. Zuzanna sięgnęła po dłoń Luci. Ciepła, trochę zmarznięta, ale pewna. Nie wiem, dokąd to zmierza. Ale jeśli jutro wrócisz, przyniosę ci coś. Miejsce. Jedno takie w Krakowie, którego nie ma na mapach turystycznych. Wrócę. Tego ranka, gdy kończyła zmianę, świt nad miastem był różowo-szary. I przez chwilę, tylko przez chwilę, Zuzanna uwierzyła, że może być coś więcej niż samotność. Może być ktoś, kto wraca. I może ona też wróci do siebie. Luka czekał już przed sklepem, kiedy Zuzanna kończyła swoją zmianę. Była piąta dziesięć rano. Jeszcze ciemno, ale nad dachami kamienic zaczynał pojawiać się szary cień poranka. W rękach trzymała mały termos i papierową torbę. Gotowy? Zapytała. Uśmiechnął się tylko i skinął głową. Ruszyli razem w stronę Wawelu, ale nie szli głównymi ulicami. Zuzanna prowadziła bocznymi ścieżkami między starymi murami, przechodząc przez małe podwórka, które znała z dzieciństwa. Nie rozmawiali wiele. W ciszy było coś intymnego, jakby każde słowo musiało mieć wagę. Po dwudziestu minutach doszli do małego skweru za klasztorem. Ławki były zamarznięte, ale widok, widok był inny niż wszystkie. Nad Wisłą widać było powoli budzące się miasto. Z oddali rozlegało się bicie dzwonów. W oddali, za mostem, pojawiło się pierwsze światło tramwaju. Kiedy byłam mała, zaczęła Zuzanna, mama zabierała mnie tu, kiedy ojciec zasypiał pijany. Siedziałyśmy i jadłyśmy ciepłe bułki, które piekarnia obok wyrzucała o świcie. To było nasze schronienie. Luka słuchał, nie przerywając. Potem, kiedy odeszła, przychodziłam tu sama, żeby sobie przypomnieć, że coś kiedyś było dobre. Nie idealne, ale prawdziwe. Wyjęła z torby dwa precle i termos. Nie są z tej samej piekarni. Ta już nie istnieje, ale chciałam ci pokazać to miejsce, bo ty też przynosisz coś prawdziwego. Luka wziął precla z wdzięcznością. Jego spojrzenie było miękkie, ale skupione.
Myślisz, że człowiek może zacząć od nowa? Zapytał po chwili. Nie wiem, ale może zacząć inaczej. Milczeli chwilę, patrząc na miasto. Moja matka była twardą kobietą, powiedział Luca. Nigdy nie wróciła do Włoch. Umarła tu w Polsce, ale nie chciała, żebym poznał jej przeszłość. Nigdy nie mówiła o tym, co ją zraniło, a ja próbuję zrozumieć, co jej zabrano. Może dlatego wracam tutaj. Zuzanna czuła, że jego głos drży, jakby mówił to po raz pierwszy. Czasami ludzie nie chcą, żebyśmy znali ich przeszłość, bo boją się, że przestaniemy ich kochać, gdy zrozumiemy, skąd przyszli. A ty? Zapytał cicho. Gdybym chciał zostać dłużej, miałbym gdzie wracać? Nie odpowiedziała od razu. Ale potem, bardzo spokojnie, bez dramatyzmu, powiedziała: może, jeśli przestaniesz uciekać. Wstała. Zabrała torbę, termos i ruszyła powoli w stronę miasta. Po kilku sekundach dołączył do niej. Nie musieli mówić więcej. Ta rozmowa, ten moment nie był początkiem miłości filmowej. Był początkiem czegoś bardziej kruchego, a przez to cenniejszego, zaufania. Tego samego dnia po południu, kiedy Zuzanna próbowała zasnąć przed kolejną zmianą, dostała wiadomość. Znalazłem mieszkanie, na Kazimierzu, na miesiąc. Nie musisz nic mówić, ale będę tu, blisko, jeśli zechcesz. Zuzanna odłożyła telefon. Leżała w ciszy. I po raz pierwszy od lat pomyślała. Może nie wszystko musi się kończyć, zanim się zacznie. Mijał tydzień, odkąd Luca zamieszkał na Kazimierzu. Mieszkanie było małe, z widokiem na podwórze, w którym dzieci bawiły się między suszącym się praniem. Wystarczające. I, jak sam powiedział, pierwsze miejsce od dawna, które nie wyglądało jak hotel. Nie spotykali się codziennie. Zuzanna wciąż pracowała nocami, ale zaczęła wychodzić z pracy piętnaście minut wcześniej, by wypić z nim poranną herbatę. Zimą było ciemno jeszcze długo po świcie, ale ich rozmowy oświetlały coś więcej niż tylko kuchnię. Z czasem te poranne spotkania stały się rytuałem. Rozmawiali o książkach, wspomnieniach, o rzeczach błahych i ważnych. O tym, czego bali się powiedzieć innym, ale pewnej nocy, dokładnie w sobotę, na przełomie lutego i marca, coś się zmieniło. Do sklepu weszła kobieta. Wysoka, elegancka, pewna siebie. Mówiła po angielsku z włoskim akcentem. Miała w ręku kartkę z adresem. Szukam Luci, podobno bywa tutaj. Zuzanna poczuła, jak żołądek się ściska. Przez kilka sekund nie była w stanie odpowiedzieć. Kim pani jest? Zapytała w końcu, starając się zachować spokój. Pracuję dla jego ojca. Luca miał wrócić do Mediolanu dwa tygodnie temu. Jest coś pilnego. Sprawy rodzinne, majątek, przyszłość firmy.
Zuzanna skinęła powoli głową. Nie pracuję dla niego. Proszę spróbować pod tym adresem. Podała jej nazwę ulicy na Kazimierzu. Ale nie wiem, czy będzie chciał panią widzieć. Kobieta uniosła brew. Zawsze wraca. Zniknęła tak szybko, jak się pojawiła. Po zmianie Zuzanna poszła do niego bez zapowiedzi. Luka był zaskoczony, ale nie zaskoczony jej obecnością, tylko jej twarzą. Ona była w sklepie, powiedziała cicho. Nie musiał pytać, o kogo chodzi. Westchnął, odwracając wzrok. Wiedziałem, że w końcu mnie znajdą. Ale nie jestem już tym samym człowiekiem. Ale czy wiesz, kim jesteś teraz? To pytanie zawisło w powietrzu. I to nie była złość. To była obawa. Że coś kruchego, co zbudowali, może zostać rozdarte przez świat zewnętrzny, który nie zna ciszy, tylko decyzję. Wiesz, co jest najgorsze? Powiedziała Zuzanna. Że nawet jeśli cię teraz stracę, i tak było warto. Luka podszedł do niej. Ujął jej dłonie. Nie chcę cię zostawić. Ale nie mogę też udawać, że nie mam drugiego życia. Muszę wrócić, uporządkować to. Ale... Zamilkł. Ale? Szepnęła. Ale chcę, żebyś wiedziała, że niczego nie żałuję. I że jeśli dasz mi czas, wrócę. Nie jako turysta, nie jako ktoś z innego świata. Wrócę jako człowiek, który wybrał. Nie było pocałunku, nie było dramatycznego uścisku, była długa cisza. I spojrzenie, które znaczyło więcej niż jakiekolwiek słowo. Zuzanna odwróciła się i wyszła. Nie zatrzymał jej. Wiedzieli, że to nie jest koniec. Ale też nie była to obietnica. To był wybór. Minęły trzy miesiące. W sklepie zmieniła się kierowniczka. Zuzanna pracowała teraz w dzień na własną prośbę. Miała więcej światła w życiu. Zaczęła pisać opowiadania, które wysyłała do lokalnych gazet. Jedno z nich, o mężczyźnie, który przyszedł po wodę, a zostawił serce, zostało opublikowane. Któregoś popołudnia, gdy kończyła zmianę, przyszła paczka bez nadawcy. W środku był tomik poezji Szymborskiej, ten sam, który kiedyś trzymali razem. Między stronami znajdowała się kartka. Wrócę niebawem, tym razem na dłużej. Jeśli miejsce w twoim świecie wciąż jest wolne, chcę w nim zamieszkać. El Zuzanna uśmiechnęła się i po raz pierwszy od dawna poczuła, że naprawdę może się zacząć coś nowego. Nie bajka, nie sen, coś prawdziwego. Dziękujemy, że byliście z nami przez tę całą historię. Jeśli was poruszyła, zasubskrybujcie kanał. Napiszcie w komentarzu, jak skończyłaby się ta historia według was. I czy wy dalibyście komuś drugą szansę.